Siemanko, siemanko, witam wszystkich moich subskrybentów i jeszcze tych niedoszłych. Co my tu mamy? Patrzcie, takie podnoszone krzesełko. Sztuk jedna. Kurde, powiem wam, że mogłoby mi się przydać. Patrzcie, tu jakieś są jakieś walizki. Wow. Ula boska. One są, nie myślałem, kurde, chciałem powiedzieć, już ktoś przetrzepał przede mną, matko. Ludzie to są, powiem wam, ludzie to wilki. Nie wiem, czemu oni wywalili te torby. Trzeba dobrze obczaić, bo może ktoś nie, nie przeleciał konkretnie. Jedna obczajona, pusto jest. Słuchajcie, pusto. U, tu jest Dela, słuchajcie, to jest Dela, to jest, to nie jest tania rzecz. Ciekawe, czy to się zamyka. No, patrzcie, działa. Kurde, zameczek, ale ta jest tutaj taka zajechana ostro. U, chyba ktoś tam, słuchajcie, ktoś był robotny. No, ciekawe, czy wywalili z komputerami i ja się jak zwykle spóźniłem. No, może coś tu, słuchajcie, wybierzemy, wybierzemy coś. Tylko ja się, słuchajcie, pytam, gdzie są, gdzie są te komputery. Ta już taka całkiem, całkiem. To jest na taki duży laptop. Powiem wam, źle nie wygląda. Obczaimy, czy zamki są konkretne. O, ta jest fajna. Ta jest fajna, bo z takiej jest, patrzcie, rzepy, szmaty. Ja takie lubię torby. Cholera, ale powiem wam, opruta też już opruli do granic. Tu była jakaś tajna, słuchajcie, tajna komora. Nie no, ta jest fajna, powiem wam. Kurczę, może zawinę, tylko jest mały problem, słuchajcie, ja nie mam komputera. <laughs> Słuchajcie, nie wiem co w tym temacie. A tu jest taka aktóweczka, słuchajcie, dla jakiejś kobiety z sanepidu. Elegancko wbija na kontrolę, słuchajcie, z taką, z taką teczką wbijacie, to od razu jest na restauracji, czy wiecie, czy w jakimś markeciku. Sraczka totalna. Ciekawe, czy to, patrzcie, jest. Wszystko lata. Kurde, ja sobie chyba tą wezmę. Sprawdzę tylko zamki. A, tu nie ma tego, patrzcie, uchwytu. Uchwytu nie ma, no tu jest jeden. A tam nie ma i dlatego wywalili. Kurczę, obczaję, czy ona się cała zamyka. Nie.
Nie no, jest elegancja, powiem wam. Jest bardzo dobrze. Tu się teges. No słuchajcie, wiadomo. Torba to nie laptop, ale od czegoś trzeba zacząć. Zaraz się do, dobierzemy do laptopów. Ten skip jest, słuchajcie, pełniutki. Jak go tu otworzyć? Tu jest zabezpieczony, słuchajcie. Żeby, o, słuchajcie, ogarnięty temat. Żeby mi na łeb nie poleciało. Co my tu mamy? Patrzcie, ile skarbów. Uhuhu. Kurde, muszę się tu jakoś tak delikatnie przytulić. Co to jakieś są, słuchajcie? To są jakieś chyba kartrydże. To mogą być, słuchajcie, kartrydże do tego. Do drukarek. O, jest jeszcze jedna. Patrzcie, torba. Tak, tam są, patrzcie, jeszcze te, te. Kurde, ta jest chyba nieopruta. Od razu lepiej wygląda, słuchajcie. Ktoś tu już przede mną buszował. Ta jest chyba nowa. Patrzcie, jeszcze jest od nowości ten teges. Kurde, tą biorę. Nówka funkiel. No, ta jest nowa, słuchajcie. W ogóle nie zniszczona. Co jest w tej reklamówce, słuchajcie? Ja pierdzielę. Ja tam nie wlezę. Co to, jakieś pióra? Kurczę, nie wiem. Słuchajcie, jest coś w kartonie. Co? Pusto, pusto, słuchaj. Tak. Matko, ktoś tam się drze. Lu- Jak ja nie lubię, słuchajcie, jak ludziska japy drą. Co on tu ma? Adobe Photoshop, słuchajcie. C trójeczka. I jest ten. Ona może mi się, słuchajcie, przydać. Co tutaj jest za... zategowane? Kurczę, nie mogę się tam dobrać. Patrzcie, to są jakieś... Nie wiem, co to jest. Jakieś książki, dobra, nieważne. Tu coś jest w worku. Kurde, jakieś wykładziny, fu, ale poszło. Słuchajcie, poszło. Poszło kurzem po oczach. Muszę drugą stronę ztegować. Trzeba tutaj ładnie, elegancko. Słuchajcie, żeby, żeby nikt nie widział, że ja tu jakieś przeprowadzałem operacje. Obczajamy z drugiej strony. Tu już jest bardziej... O, patrzcie, tu już ktoś, ktoś łeb wkładał. Takie kółka, słuchajcie, patrzcie, eleganckie, nie? Do jakiejś szafki by się nadały. Tu jakieś silikony, srony.
Patrzcie, tu jest jeszcze ten jakiś Office Mac Microsoft. Kurczę, to może też mi się przydać. Też, słuchajcie, jest z tyłu, jest z tyłu klucz seryjny, bo to jest dosyć ważne, słuchajcie. Bez tego nie pojedziecie za daleko. Kurczę, macie. Jakiś Microsoft, słuchajcie. Nie wiem, nie znam się. Jak ktoś czai temat, to weźcie się. Weźcie się, odezwijcie. Patrzcie, tu jakiś, nie wiem, co to jest. Kurde, ktoś idzie. Słuchajcie, ziomek mnie przyczaił jakiś na żywca. Nie wiem. Trzeba będzie się chyba, słuchajcie, pomału, jak gdyby stąd zabierać. Bo on tak, słuchajcie, tak, tak zerknął takim niepewnym okiem. Tam jakieś klocki są? Kurczę, co to jest? Patrzcie, jakieś flagi. No nie mogę tutaj... Tam jest coś w worku. Nie, tam żarcie było, słuchajcie. Kurde, nie mogę tego, słuchajcie, wyciągnąć. To jest tak dziadostwo tu pozakleszane wszystko. Słabo. Kurde, myślałem, że jakaś sztuka mi się trafiła. Tej płyty nie biorę. Słuchajcie, wezmę tylko tą. Nie wiem, można tu w tych śmietnikach jeszcze przyczaić. Patrzcie, tu jest elegancki taki wózek transportowy. Jakby ktoś reflektował. Kurczę, ja muszę, słuchajcie, zamknę to komorę, tą komorę. Tutaj ktoś grzebał przede mną, słuchajcie. No i widocznie jest, widać, widać, słuchajcie, taki, no nieprofes- nieprofesjonalizm. Co ja wam będę gadał? U mnie to, słuchajcie, solidna firma. Ciach, pach. Kurczę, jak ta płyta się... Słuchajcie, jak ona się tu na dole znalazła. Ja cię kręcę, niezła akcja. Dobra, zabieram te dwie torby. Co myślicie? No są fajne. Słuchajcie, elegancja. Ta to jest normalnie nowa torba. Jeszcze wiecie, dorobię się laptopa i już będzie, kurczę, muzyka gra, nie wiecie, o co chodzi. Dobra, wezmę tu skrzynkę. Słuchajcie, dzisiaj to w ogóle się wybrałem. Miałem wam coś takiego. Nie zawijam te torby, słuchajcie, bo tutaj coś się... Coś tu się robi za gorąco, ludzie się kręcą, są, słuchajcie, tak jak ja, wszystko jest, słuchajcie, spłukane. Ludzie są, słuchajcie, spłukani, żądni jakiegoś towaru, wiecie, coś chcą, coś chcą znaleźć, coś chcą, może nie dziabnąć, no znaleźć. Nie można tak mówić na ludzi.
Obczaimy tak, słuchajcie, tutaj delikatnie fachowym okiem. Nie, tu było coś, słuchajcie, jedzone. Ja tak tylko patrzę, bo wiecie co? No tym tropem tych laptopów lecimy, nie? O, tu jakieś zabaweczki, sreczki. Ale też to są tylko śmieci. Kurczę, gdzie są te laptopy pochowane? Halo. Ludzie. Powiem wam, no ludziom to nie można ufać. Kurczę, torby wyrzucili, a laptopy chyba albo ktoś sprzątnął, ja znowu się obudziłem o siedemnastej, wiecie, i myślałem, że coś trafię, ale jest dosyć słabo. Ja tak do was cicho mówię, słuchajcie, bo to jest do, dosyć takie miejsce. Ten ziomek, słuchajcie, on tam czeka, on, on mnie przyczai, ale kurde będzie gnój. Ja pierniczę, ale żem sysyfu narobił. Dobra, słuchajcie, rozłączam się, połączę się. Ale patrzcie, jeszcze wlazłem w jakąś zatoczkę, wyjścia nie ma. Matko boska. Słuchajcie, zaraz się połączę, bo naprawdę jest mega lipa. A ja jeszcze latarkę, słuchajcie, świecę. No nie, masakra jakaś. Słuchajcie, nieźle przypałowo było. Myślałem, że mnie zagonili w kozi róg. Już się tak żem zestresował. Jakieś Ubery, słuchajcie, na rowerach. Chyba, nie wiem, to nie była policja, jakieś, nie wiem, z Ubera coś, to też chyba ochrona, nie? Żem się, słuchajcie, wystraszył, ale patrzcie, jak ja kuszę los. Ja latam, słuchajcie, dwie torby. Ludzie se mogą myśleć, wiecie, tacy... No tam znowu ktoś, słuchajcie, z przodu idzie. Nie no, strasznie. Nocka jest dzisiaj, słuchajcie, mega ryzykowna. To trzeba zawijać dupsko na hotel, no bo domu jeszcze nie mam, wiecie o co chodzi, znacie, znacie moją sytuację materialną, jest słaba, jest totalnie słaba. Matko, tu trzeba normalnie, słuchajcie, szeptem gadać, tu, tu nie wiadomo z jakiego rogu co wyskoczy. Ludzie jedyny. Naprawdę, dzisiaj jest taka nocka przypałowa, wszystko się drze, drom tej japy. Tam jakiś towar, słuchajcie, są śmietniki z prawej. No ale nie będę ryzykował. Uuu, patrzcie, tu jakieś, jakąś tą paczkę dla mnie zostawili, chyba jakieś prezenty. Słuchajcie, co my tu mamy? Uuu, pusto zeżarli, słuchajcie. Jakieś kurde kurczaki zżarli. No słaby temat. Może chociaż jakie piwko zostawili. Pusto. Słuchajcie, no widzicie, co ja wam będę mówił. A tam drze coś japę, no nie no.
O, powiem wam, noc jest naprawdę, dzisiaj jest takie podwyższone ryzyko śmietnikowe. Więc to nie ma naprawdę co kusić losu. Trzeba dupsko, słuchajcie, pod pierzynę kitrać. Jutro też jest dzień. Wiecie, o co chodzi. A, jeszcze wam się podzielę. Nie, no ja, słuchajcie, ja dostanę jakiś, patrzcie, ja tym łbem już latam prawo, lewo. Zaraz mi szybę, szyję wyrwie po prostu. Mnie wyrwie szybę. Nie wyrwie szybę, nieźle gadam, nie? Zamiast, zamiast tą szyję, nie? Słuchajcie, to ze stresu, to wszystko, to ze stresu, to, to emocje. Naprawdę, śmietnikowe emocje są wielkie. O, jeszcze nie wiem, czy chcecie zobaczyć. Możemy tak przejść i rzucić okiem, co jest. Patrzcie, tu jest kasino, kasino, słuchajcie. No, ja do kasina nie wchodzę, bo to jak gdyby nie po drodze mi. Nie mam siana, po prostu nie mam siana. No. Wiecie, jestem, jestem szczery. Tam wchodzą ludzie, którzy mają siano do wyrzucenia, nie? Bo nie wiem, czy nie słyszałem, żeby ktoś jeszcze wygrał w kasynie. Może ktoś wygrał, nie wiem. Ale ile to trzeba włożyć, żeby wygrać? Podejrzewam, jak włożycie, to ze swojego życia nie odbijecie. Więc ładnie to wszystko, słuchajcie, wygląda. To wiadomo, że to jest wszystko dla ludzi. Ale wydaje mi się, jak ktoś ma kupę hajsu i chce się pobawić, sobie zagrać. Ja kiedyś sobie tam zagrałem za, za dzieciaka, ale słuchajcie, to ze, z dziesięć złotych może wydałem. Z trzydzieści lat temu to też była kasa, nie? dziesięć zeta to było dużo, dużo pieniędzy. Ale nie bawi mnie to, powiem wam. I bardzo dobrze, że mnie to nie bawi, bo słyszałem, że takie pieniądze ludzie tam przegrywają i nawet, słuchajcie, przegrywają, a, nie, a, a ich nie mają. To jest najlepsze. Tam jakaś muza gra, słuchajcie, to są ciągłe balety. Aha, miałem wam pokazać, czy coś jest na tych śmietnikach kasy, w kasynie. Zaraz, słuchajcie, obczaimy. Jak mi zaraz łba coś nie urwie, wyrwie. Tylko tutaj to trzeba tak delikatnie, trzeba, wiecie, udawać, trzeba udawać turystę. Bo w kasynie to jest masa kamer. Pamiętajcie, że tutaj to nawet chyba te moje udawanie turysty to nic nie da. Idioty to nie muszę u, u, ten udawać, więc dlatego może mi się uda. Zaraz obczaimy. Obczaimy my albo obczają nas. Chyba bardziej, chyba bardziej nas, słuchajcie. Tu zawsze szlugi palą. Palacze.
Nie ma nikogo tutaj za tą siatką, słuchajcie, jest taka... O, kamera na śmietniki jest ogromna. Podejrzewam, że nie pograsujemy za długo, ale pokażę wam pogląd taki, co tutaj może być. Słuchajcie, co wam powiem, to wam powiem. Z kasynem wyszedł pomidor. Totalny pomidor, <laughs> nic nie ma, tylko jakieś kartony. Bo kiedyś tutaj były, wiecie co, takie fajne fotele. Chyba to jest do tych, tych jednorękich bandytów, nie? Co ludziska tak siadają i tak tłuką tym łapskiem tam, wiecie, przez całą noc. A później po... Chyba nawet już się nie przejmują, że mają odciski, tylko że na karcie kredytowej, wiecie, poszło przez nockę ostro. Ale to musi być kac chyba. Taki kac, słuchajcie, w kasynie. Nawalicie się, plus jeszcze przerąbiecie kupę pieniędzy, bo tak jak się nawalicie, no to jeszcze macie kaca, to wiecie, z czego to wynika. A tutaj jeszcze na karcie, kurde, jakiś, słuchajcie, z pięć koła, z pięć koło do, na minusie. Ja pierdzielę, ale to trzeba mieć kasa. Przecież to wtedy jak patrzycie pięć koła na minusie, no to od rana znowu trzeba bal, bal robić, bo na trzeźwo człowiek tego nie przerobi, nie? Wiecie, o co chodzi. A, miałem wam się pochwalić z tą chatą. Kurczę, byłem dzisiaj z tą chatą tam obczaić i fenomenalne wieści. Hmm. Fenomenalne wieści, tak mi się wydaje, fenomenalne, fenomenalne wieści, że po prostu ta pani, która tam mieszkała, nie wiem, wyprowadziła się, bądź może ją wyprowadzili, a może tam poleciała do góry, nie wiem, nie wiem. Słuchajcie, teraz te czasy takie, takie niepewne, padamy jak muchy. To, to prawda, trzeba doceniać życie, słuchajcie, bo nie wiadomo, nie wiadomo, kiedy po nas Krystyna przyjdzie z kosą i będzie żniwa robić. Co ja wam powiem, to wam powiem, słuchajcie, ale kończymy na dzisiaj tego gniocika. Dzięki, że jesteście ze mną. Pozdrawiam was serdecznie i mam nadzieję, słuchajcie, że jutro będą laptopy. Tylko kurczę, nie wiem, jak ja się przebiję przez recepcję. Mam nadzieję, że mnie ten, nie wiem, nie posądzą. Muszę otworzyć chyba te torby, żeby się wydawało, że one są puste, bo ktoś pomyśli, no nie wiem, że zajumałem gdzieś, słuchajcie, laptopy, a to tylko puste torby na laptopy. Najlepiej mam, powiem wam, z tych śmietnikowych akcji, mam masę tych gratów pochowanych po krzakach, gdzieś po parkach, słuchajcie, no jest to zabawne, ale przecież ja nie mogę, słuchajcie, tego, tego targać do hotelu. A najlepiej powystawiałem tam na Facebooku, wiecie, ogłoszenia. Kurczę, trafili mi się chętni, ale jaki ja mam adres podać? Przecież ja nie mogę, kurde, ludzi do hotelu bra- ten wzywać, nie? Wiecie, o co chodzi. Dobra, kończę, bo tu jakaś muzyka, słuchajcie. Nie wiem, Niemcy na rowerach, nie wiem, co tu się dzieje. Pozdro. Pozdro. Sekcja komentarzy jest wasza, trzymajcie się.